Sąsiad, szwagier, Halyna, Piotr, Janusz, Grażyna, sąsiady. <laughs>
O, siema sąsiady, co u was słychać? Kurwa, opowiadajcie tam w komentarzach. U mnie to co zwykle, dzień jak co dzień, kurwa. Trochę się mi nudzi tak siedząc, kurwa, przy tym stole. W telewizji nic ciekawego. Kurwa, piwo się już skończyło, kurwa, nie ma co robić. <coughs> Chyba mnie, kurwa, grypa bierze. <coughs> Kurwa. O cię kręcę. Dziś jest piątek, 13. Co? Dziś jest piątek, 13? Urodziny szwagra. Ja nie mogę, ale będzie biba. Szwagier ma urodziny. Grażyna! Grażyna, chodź tutaj.
No idę, idę, Janusz. Masz tam kapuczynę. Coś mi o niej mówił.
Siadaj, siadaj. Siadaj, Grażyna, siadaj. Jest mega super sprawa.
Jaka znowu sprawa?
Wiesz, co się dziś stało?
Co się stało?
Co dzisiaj mamy, Grażyna?
No dziś to chyba jest piątek, a co?
Tak, dokładnie. Dziś jest piątek. A którego piątek, Grażyna, powiedz mi?
No nie pamiętam. Był 10, 11, wczoraj 12, to dzisiaj jest 13 piątek. O Jezus Mario, pechowy dzień.
Tak. Tak jest.
Matko Bosko. A stało ci się coś, Janusz? Bo 13 w piątek to straszny pech jest. Czarny kot ci przebiegł drogę? Albo pod drabiną przeszedłeś?
Ty nic nie rozumiesz, kurwa.
Co się stało tak?
Grażyna, dzisiaj urodziny ma szwagier. Szwagier. Pamiętasz, jak rok temu były urodziny szwagra? Tak, dzisiaj są urodziny.
Niestety pamiętam, jak to się skończyło.
Ale o co ci chodzi?
O to, że naprułeś się razem z nim jak dziko świnia.
Kurwa, idziemy na urodziny szwagra.
Ty na żadną urodziny nie idziesz.
Co ty, kurde, w ogóle mówisz? Jak nie idę? Ja na urodziny szwagra. Właśnie, że idę i koniec, kropka.
Ja podtrzymam tradycję i jako głowa rodziny pójdę na urodziny, a ty zostajesz w domu.
Dobra, dobra, herezję opowiadasz, puszczaj mnie, kurwa. Idę, idę, idę.
Janusz!
Kurwa. Urodziny się zbliżają moje. Okrągłe zresztą, kurwa. Tu problem jest. Duży problem, kurwa. Pieniądzów nie ma na wódkę, kurwa. Ech. Na wódkę trzeba dużo, kurwa. A sam Janusz jak przyjdzie, on, kurwa, wypije całą zgrzewkę, mówię wam, kurwa. Całą zgrzewkę, tak było rok temu. Sam wypił zgrzewkę całą, kurwa. Reszty już nie pił, tylko no sam, kurwa, siedział ten alkoholik, kurwa, jeden przy stole i pił. Kurwa, skąd wziąć te pieniądze? Odwieczne, kurwa, pytanie Poloka, kurwa, Polaka, kurwa. Kurwa, ach, z tą Polską wszystko drożeje. Ja rozumiem masło, kurwa, rozumiem chleb, jak drożeje.
Ale kurwa, produkty pierwszej potrzeby jak piwo i wódkę, kurwa, jest, jest. Kurwa, co to zrobić? O! Jest pomysł, kurwa. Kolejny raz do użycia, kurwa. Patrzcie na to, jak się bierze pieniądze. Pomysł idealny. Halyna! Halinka!
Czego ty znowu chcesz ode mnie?
Cześć, kochani, kurwa. Co tam słychać u tobie?
U mnie wszystko w porządku.
To bardzo dobrze.
Co?
Halinko, słuchaj, wiesz, że moje urodziny się zbliżają, kurwa.
Tak, no wiem.
Jak co roku zresztą, kurwa. Wiesz, że teraz kryzys trochę się, kurwa, kryzys się rozszerza, Polska, kurwa, bidnieje niby bogata, ale kurwa bidnieje, alkohol drożeje. Wiesz, o co chodzi, Halyna.
No wiem, ale czego chcesz ode mnie?
No czego, no pożyczyć trochę pieniądzów gościu, żebym zaprosił. Janusz, kurwa, sam przyjdzie, wiesz, że on leje boczek wodok temu, kurwa.
I znowu będziecie tutaj chlać? Ja się nie zgadzam.
Nie, w tym roku pełna kulturka, pełna kulturka, kurwa, Halyna, naprawdę.
Ja się nie zgadzam. Ja do tego ręki nie przyłożę.
Nie musisz ręki przykładać, daj do kasy, kurwa, Halyna.
Ja ci mam dać pieniążki? To ty powinieneś sobie zarobić.
O trochę, kurwa. Na razie trzeba.
Ja ci pieniążków nie dam. Powinieneś chodzić do pracy, a mniej pić.
Dobra, Halyna, po urodzinach zapiszę się do urzędu pracy, kurwa, będę szukał roboty, dobre.
Tak, i tak już szukasz od tamtego roku. Rok temu było to samo.
No, i dobra impreza, która ściągnie rok, <laughs> kurwa.
No właśnie, koniec z tym alkoholizmem.
Dobra, skończmy te głupoty najpierw gadać, dejże kasę, kurwa, Halyna.
Dobrze, ale żeby mi to było ostatni raz.
No.
Proszę. I ani grosza więcej.
Co to kurwa. Halyna. Słuchaj, kurwa, dajże więcej trochę.
No po co ci więcej? To wystarczy.
Ja nawet tego króla, kurwa, nie znam, jak on się nazywał, kurwa. Ale na wyobraź sobie, że nie znam królów, muszę ich poznać każdego, kurwa.
To nic, że nie znasz.
Żeby uczyć dzieci, kurwa, swoje później, dejże więcej kasy, innego króla dej.
Tak, ty na pewno ich czegoś nauczysz. Chyba tylko pić piwo.
To najważniejsze w życiu. <laughs>
Nie, ja się nie zgadzam. Ja więcej ci pieniążków nie dam.
Dobra, Halyna, dawaj, kurwa.
Nie dam.
Proszę, proszę cię. Wezmę rentę twojej matce, babce, kurwa, i tyle będzie z tego.
Ja ci dam pieniążki, ale ostatni raz.
Proszę cię. No, dziękuję bardzo, daj. Będzie impreza taka, że o, dziewczyny, wódeczka będzie, dziewczynek nie będzie w tym roku.
Ja ci dam dziewczyny, ja ci dam dziewczyny.
Nie, nie będzie, za takie pieniądze, kurwa.
Żeby mi nie było powtórki ostatnich urodzin.
Za takie pieniądze to chyba tobie mogę kupić, kurwa, Halyna.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Bardzo jesteś zabawny, wiesz? Dobrze, dam ci pieniążki, ale już za rok sobie sam musisz zapracować.
Dobra, daj trochę. Ukraść.
Zapracować.
<laughs> Dobra, Halyna, daj.
Proszę bardzo.
O, dzięki, Halyna, kurwa.
Сука, блядь, иди нахуй. Пошел так.
Kurwa, kurwa, kurwa. Piotr, kurwa, co ty gadasz w ogóle? Gdzie się, kurwa, tego nauczyłeś, kurwa? Piotr, co to, kurwa, znaczy w ogóle? Gadaj mi tu szybko.
Tate, to same komplementy są.
Komplementy, kurwa, a to moja krew, Piotr. Słuchaj, kurwa, ja mam do ciebie, kurwa, sprawę, Piotr. Słuchaj, bo dziś są urodziny szwagra i trzeba skoczyć po flachę do sklepu.
Po flachę?
No.
Co to jest flacha?
Kurwa, Piotr, masz rację. Przynieś, kurwa, dwie, dobre?
Dobre.
No, ekstra.
Tate, tate, wstawaj! Nie uwierzysz, co się stało.
Kurwa, kurwa, Piotr, nareszcie, kurwa, co jest, synek?
Tate, widziałem, jak na naszym osiedlu policja mandat wlepia naszemu sąsiadowi.
Co, kurwa?
Naprawdę.
Kłomiesz, kurwa, gówniarzu.
Nie, z ręką na sercu, tate.
Ja nie mogę, to będzie najlepszy dzień w życiu, kurwa. <laughs> Dzięki, Piotr, kurwa.
Ale ja jestem brzydka. Ale ja jestem gruba. Janusz, powiedz mi coś miłego.
Kurwa, Grażyna, masz perfekt zero przynajmniej, kurwa.